Mamy tak zwany deficyt w zakresie ilości uprawnień, które polska gospodarka per saldo potrzebuje. Potrzebujemy sto siedemdziesiąt milionów ton uprawnień. Polska ma bezpłatnych tylko sto pięć milionów ton uprawnień. Proszę sobie pomnożyć sześćdziesiąt pięć milionów ton uprawnień razy sześćdziesiąt euro, czyli jedna tona C O dwa, za które właśnie odpowiada Donald Tusk czy Platforma Obywatelska i P S L, które są w Europejskiej Partii Ludowej. To jest osiemnaście miliardów złotych, które z polskich firm zostaną wytransferowane bez, bez żadnej możliwości powrotu do polskiego budżetu za granicę. Za to odpowiadacie wy. Platforma Obywatelska, P S L, Donald Tusk, Europejska Partia Ludowa. I proszę wspierać właśnie w tej chwili polski rząd, bo to właśnie pan premier Mateusz Morawiecki na ostatniej Radzie Europejskiej postawił postulat pana ministra Zbigniewa Ziobro i Solidarnej Polski obniżenia tego spekulacyjnego parapodatku. W zeszłym roku ten postulat poparła N S Z Z Solidarność, bo to jest dzisiaj najważniejsza kwestia. Gdzie wy jesteście? Gdzie jest Polskie Stronnictwo Ludowe? Gdzie jest Donald Tusk, kiedy my walczymy o niskie ceny energii?
A, obniży, a obniżycie V A T na energię elektryczną?
Proszę mi nie przeszkadzać. My walczymy o niskie ceny energii, żeby zatrzymać zieloną inflację, żeby Polacy nie wchodzili w ubóstwo energetyczne, a wy w tym czasie czym się zajmujecie? Atakujecie Polskę. Proszę, żeby P S L i Platforma Obywatelska w ramach Europejskiej Partii Ludowej poparła właśnie postulat Solidarnej Polski przedstawiony przez pana premiera Mateusza Morawieckiego. To jest konkret. Mówię, sprawdzam. Poprzecie czy nie?